Już? Nagrywam? Cześć, poprosiłam ostatnio firmę Acusmed, żeby wysłali mi roller. Wiem też, że są etapy tego rolowania, czego wcześniej nie robiłam, bo rolowałam się bardzo na czuja i chciałam Wam pokazać, jakie są te etapy. Rolowanie dobrze jest zacząć od dolnych partii i na początku rolujemy cały mięsień. Drugim etapem jest znalezienie tego punktu, który jest najbardziej spięty i najbardziej bolesny i dociskanie go. Można położyć po prostu drugą nogę do momentu, aż zacznie odpuszczać. Jak zacznie odpuszczać, to po prostu powolutku ten punkt rolujemy małymi ruchami, nadal dociskając. I to też do momentu, aż po prostu nie będzie tak bardzo spięty, nie będzie tak bardzo bolał. Na końcu rolujemy dalej całość. Ja się wcześniej nie rolowałam zbyt często, a wielu kolegów z treningów mówiło, że jest to bardzo przydatne i pomaga. Przed treningiem jako rozgrzewka, po treningu na rozluźnienie albo jako osobna jednostka treningowa. Cześć, dostałam ostatnio roller o... <laughs> Dobra, jeszcze raz. Cześć, dostałam ostatnio roller od... Nie wiem, bo spróbuję po dupie. Mam nadzieję, że Wam się... Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Zapomniałam, jest coś tak... Nie jest to nic trudnego. I drugiego słowa. Straszne to jest. Nie, nie mogę sama. Sama, to jest najgorszy pomysł, żebym ja to sama robiła. Jeszcze jestem sama przed kamerą. Nie. Jak widzieliście, nie jest to nic trudnego. Nie jest to nic trudnego. To jest dobre po polsku? Bo już nie wiem teraz.
Tak.
Dobra. Coraz gorzej. A nie możesz mówić, a ja będę powtarzała po tobie? Czy nie może być to nagrane?
Dobrze ci idzie.
Dobra.
Nie będziemy trzeba tego nawijać. I nie będziemy siedzieć do jutra.
Skończyli trening nawet. To chodź, chodź. Masz tu rzeczy, nie? O kurde, to boli. <laughs>
Nie będzie ten boli.
No co, i to przestaje kiedyś? Nie bardzo, nie?
O Jezu.
Ja usłyszałem opinię, że to rolowanie to ściema jest.
Tak?
No.
Nie no, pomaga, co nie? Bo później mniej boli.
Ale właśnie.
Czy mogę jeszcze raz? Jeszcze raz musisz. <laughs>
Dużo masz karty.